A teraz, pozostając przy trudnych tematach i też takich pochodzących ze Stanów Zjednoczonych, to po internecie ogromnym viralem zaczęło być podawane dalej krótkie wideo, na którym widać, jak amerykański influencer Capri Taylor w bardzo okrutny sposób okłada swoją dziewczynę pięściami.
Capri Taylor.
Samo nagranie jest przerażające, więc nie będę wam go tutaj pokazywał, zresztą YouTube pewnie by mi nie pozwolił, a zdjęcie dziewczyny zamieszczone w internecie już po tej napaści wywołuje w internetowych odbiorcach naprawdę skrajne emocje, szczególnie w stosunku do oprawcy. Jak podają amerykańskie media, powodem tego brutalnego ataku miało być to, że, uwaga, Taylor został przez swoją dziewczynę przyłapany na zdradzie. Także rewelacyjne kombo, najpierw ją
Jeszcze raz? <laughs> A, co to jest, stary?
zdradził, a potem, że miała czegoś się zorientować, no to poszedł o krok dalej.
Jej wpierdolił.
Jakby tego wszystkiego było mało, inna dziewczyna również opublikowała w sieci post o swoich relacjach z Taylorem, relacjonując, że podczas ich relacji przemoc fizyczna miała dochodzić do takiego stopnia, że po jednej sytuacji spowodowało to u niej nawet wstrząśnienie mózgu i miała ona przez streamera być nękana także psychicznie, ponieważ groził on upublicznieniem jej intymnych filmów w sieci, bądź że zrobi krzywdę jej bliskim.
Ja pierdolę.
Na ten moment całe szczęście Capri Taylor został zatrzymany za napaść z użyciem przemocy, nie ma możliwości wyjścia za kaucją, a pobita dziewczyna trafiła do szpitala. I potencjalny wyrok, który czeka na tego faceta, to jedno, ale otwarte pytanie, które warto sobie zadać w tego typu sytuacjach, to czy biorąc pod uwagę skalę nadużyć i przemocy, których dopuścił się streamer wobec swojej partnerki i biorąc pod uwagę, jak dużo tego rodzaju spraw w ostatnich latach wyciekało do
No ale dobra, ale to jest jakiś no-name, stary. No, on w Stanach robi 5000 wyświetleń, wiesz, o co chodzi, nie? No nic, aby go zruchali.
przestrzeni publicznej, warto moim zdaniem się zastanowić, czy prawodawstwo nie powinno przypadkiem zaproponować pewnych rozwiązań, które mogłyby oprócz konsekwencji prawnych, takich jak kary finansowe czy więzienie, karać osoby publiczne popełniające przestępstwa w taki sposób, żeby oprócz tych rzeczy już wspomnianych uderzyć tam, gdzie naprawdę zaboli. I na przykład zakazać prawnie takiej osobie jakiejkolwiek obecności w przestrzeni publicznej, w tym w szczególności w internecie, na platformach, gdzie można budować na takich rzeczach zasięgi i zarabiać. Aktualnie bowiem jest tak, że nawet jeżeli najpopularniejsze platformy zablokują danego twórcę w związku z czynami, których się dopuścił, to nadal w sieci istnieją miejsca, gdzie tego rodzaju delikwenci mogliby kontynuować swoją działalność. I choć oczywiście należałoby to zrobić mądrze, tak by nie dawać rządowi mechanizmów do wprowadzania cenzury i umówmy się, że powinno być to stosowane w naprawdę hardkorowych przypadkach, to myślę, że koncept może być wart rozważenia.
A my na wygnaniu.
Komentarze są wasze. No a skoro już przy sabotażyście jesteśmy i przed chwilą gadaliśmy o influencerce, zdaniem wielu odklejonej, no to zdaniem wielu odklejone są też influencerki w sabotażyście właśnie. A mowa tu konkretnie o Martirenti oraz Julii Machunik. To dopiero drugi odcinek, a mamy już dramy i wypuszczane oświadczenia, zarówno przez panie, jak i przez Reziego, bo krytyka oraz hejt, które wylewają się w stronę dziewczyn, są olbrzymie. Ale po kolei, już od pierwszego odcinka obecność Martirenti zdominowała komentarze i sporo osób stwierdziło, że będzie przewijać momenty z nią, że Martirenti jest irytująca, a największym echem odbił się fragment, w którym influencerka komentuje fakt zaangażowania do produkcji tak zwanego górala, który naprawdę ma na imię Krystian i nie jest influencerem. Jest zwykłym góralem z okolic Zakopanego. A z racji, że cała edycja ma zimowy klimat, no to Rezi stwierdził, że taką osobę zaprosi jako równorzędnego uczestnika, by dodać całej serii nieco pikanterii. No i rzeczywiście na tym polu zaiskrzyło, bo Krystian stał się w tym programie ucieleśnieniem takiej normalności. Jest on bowiem mega normalnym, bardzo fajnym facetem, który nagle został wrzucony między jakichś dziwnych influencerów i próbuje się w tym świecie odnaleźć. Większość osób odbiera go jako osobę ciepłą i bardzo przyjemną i w związku z tym wypowiedź Martirenti na jego temat wyjątkowo mocno ich wzburzyła.
Przyszedł tutaj, żebyśmy mieli mindfuck i ogólnie uważam, że mamy, bo od razu bym go wywaliła, bo nie pasuje, no.
Ja bym go wywaliła dzisiaj. Dzisiaj od razu. No bo szkoda mi influencerów wszystkich.
No i tutaj komentującym ciężko się
Ja jakie to jest kurwa puste. To też jest niesamowite. Nie no Wiecie, co jest najgorsze? Mi by było wstyd być Martirenti. A jej kurwa nie jest.
dziwić, ponieważ w programie gra się o spore pieniądze rzędu kilkudziesięciu tysięcy złotych dla zwycięzcy i warto zwrócić uwagę, że o ile takiemu influencerowi prawdopodobnie taka kwota nie zmieni zbyt wiele w życiu, choć oczywiście będzie na pewno bardzo przyjemna, o tyle dla Krystiana, dla którego udział w tym programie jest dużym wydarzeniem i który na co dzień jest po prostu dekarzem, realnie mogłoby to naprawdę pomóc. W związku z tym kombinowanie, jakby go tu wyrzucić, bo Martirenti
Ale nie, to tak nie działa, to nie. Wyrzucenie go, bo nie pasuje, bo nie jest influencerem. Ja kurwa wolałbym być dekarzem niż Martirenti, to jest osobna para kaloszy. To jest jedno, ale zrobić wszystko, żeby wygrał normalny ziomek, a nie te hieny influencerskie, jakkolwiek one by nie były spierdolone niektóre, to jakby to też jest jakaś dyskryminacja pozytywna.
jest szkoda influencerów, no mnie nie dziwi, że ludzie się Zresztą w temacie Martirenti sporym viralem poszedł shot z patecem, który to w jednej z późniejszych scen dość konkretnie Martę ustawił do pionu.
Jest też taka opcja, że na przykład mogliśmy ciebie nie obgadywać i wydaje się tobie, że jesteś pępkiem świata, każdy o tobie rozmawia.
Tak nie jest.
W kolejnym odcinku natomiast z tego samego powodu potwornie naraziła się ludziom Julia Machunik, do tego stopnia, że na swoje Insta Stories musiała nawet wrzucić oświadczenie. A poszło o kilka scen, w których zdaniem ludzi traktowała innych z wyższością oraz arogancją i oprócz pewnych niesnasek w zadaniu z
Ale co to są kurwa za ludzie? No ja pierdolę, ty. Ja wiem, że ona zdjęcia z trąbą wrzuca, ale ja nie wiem, kto to jest. Ja jeszcze rozumiem, jakby kurwa, nie wiem, Freeze popajacował, albo popajacowałby Rezi, albo by popajacował, no nie wiem, ktokolwiek, kto nie jest znany od 3 dni niewielkiej ilości ludzi, wbrew pozorom. Tylko prawda jest taka, że wiesz, Rezi, który jest znany od lat 15, który ma pozycję dobrą, kurwa, nie pajacuje, nie? Ja oglądałem tylko, jak oni zjeżdżali do domu przez pierwsze 10 minut tego sabotażystę teraz co jest i mi po prostu skład nie pasuje. Bo ja tam poza trzema osobami to nie chciałoby mi się tego oglądać, nie? Ja już nawet nie pamiętam, co tam jest. No, Kubańczyka mógłbym pooglądać, Pateca mógłbym pooglądać i nie wiem, a w resztę albo mam wyjebane, albo kurwa, budzą we mnie uprzedzenia. Nie no, bicepsa kurwa, to do spodu to taki zjeb jest, ona jest youtuberką, a ten typ z nią to kolejny minionek Reziego. A, okej. Julia Machunik, tak? Zobaczmy, co ona robi. Nasz pierwszy wjazd tylko we dwie. Porażka. Pakowanie na surf camp, nie tylko. 2-4H z trąbą, bom, bom. Robimy niedzielny obiad, gadamy o chłopach. No dobra, to takie dziewczęce to jest. Pakujemy się na wyjazd niespodziankę. Pakowanie do Tajlandii z mamą. Musiałem się spakować w 3 godziny. Pakowanie na wakacje. Tydzień ze mną i pasożytem. To tylko na wakacje lata? Ale przyjechają, wkurzam, to siku czy okres. No nic, chuj ten content.
supermarketu, to szczególną uwagę zwrócił fragment, na którym ona wraz z Kaluchem w specyficzny sposób reagują na fakt przydzielenia Górala do ich drużyny.
Jest mega dobrze, naprawdę dobrze się wylosowało. Dobrze, dwie safe osoby i on.
No i takie strzelanie min zostało odebrane jako wyraz pogardy względem Krystiana i większość osób zinterpretowała to w taki sposób, że aha, no to ziomek nie jest influencerem, tylko jakimś tam zwykłym człowiekiem, no to Julia Machunik będzie teraz strzelać miny, przewracać
Wiecie, najlepsze jest to, że ja nie wiem, ja w jakimś to jest dla mnie pokrętne, ale aczkolwiek wiem, że coś takiego się dzieje i bym powiedział, no dobra. Masz kogoś, kto nie wiem, kto jest giga popularny i zarabia 100 milionów miesięcznie. No dobra, no chuj, mógł się odkleić, nie? Jest kurwa Bogiem. Nie ma rzeczy, której nie może kupić. Gdziekolwiek nie idzie, to jest blink blink. Ale najlepsze jest to, kurwa, że poczuwają się, kurwa, poczuwają się takie, kurwa, takie martirenti, kurwa, z pizdy wyjęte, które jeździ, kurwa, po jakichś programach telewizyjnych, kurwa, bo płacą 2000 za odcinek, wiesz, o co chodzi? Jakby, jak ty się możesz odkleić, jak kurwa zarabiasz miesięcznie mniej niż dojebany stolarz, jakby kurwa.
A ten góral miał na to wyjebane, więc normalnie uważa jak za dziwaków pewnie. Znaczy wiesz, no on też pewnie jest specyficzny, nie? Każdy jest specyficzny pod jakimś względem. Wiesz, jakbym był w jakimś programie i przyszedłby ziomek ubrany jak wiesz, jak tradycyjny góral i by tak chodził w tej czapce, to też bym tak na niego patrzył, mówię, mordo, załóż sobie jakiś dresik, będzie ci wygodniej, nie? Ale no nie traktowałbym... No tak szczerze myślę, nie znając tamtego człowieka, że lepiej bym się z nim dogadał, niż spróbował dogadać się z martirenti, bo dla mnie jest kretynką, nie?
Oczami i pokazywać względem niego pogardę. Julka tę rewelację skomentowała krótko, wrzucając zdjęcie z Krystianem na swoje Insta Stories oraz w formie posta, gdzie napisała: ja wiem, że po tym montażu nie wygląda to tak dobrze, ale gra cały czas trwa. Mój komentarz i mina co do wyboru teamu był absolutnie sytuacyjny i sarkastyczny. Krystian to super mordeczka. Napisała i zamieściła fragment prywatnej wiadomości, gdzie pisze z Krystianem, rzucając: szkoda, że ludzie żartu nie załapali w twoją stronę, a ty bohater odcinka byłeś. Na co Krystian odpisuje: no ludzie nie skumali tego luzu, co był. W poście natomiast podkreśliła, że złej krwi między nią a Góralem nie ma i cała sytuacja była żartem. To jednak wielu komentujących nie przekonało i dalej krytycznie wypowiadali się w temacie Julii, aż zainterweniował Rezi, apelując o dystans i zapewniając, że uczestnicy przed kamerami i poza nimi mieli do siebie ogromny szacunek i nikt nikogo nie traktował źle, a pewne rzeczy były podkręcane pod kamerę. No i przecież brali udział w programie, który narzucał im rywalizowanie między sobą. No i rzeczywiście widzowie są bardzo zaangażowani w to, co się tam dzieje na ekranie, a ja jako uczestnik pomyślałem, że dorzucę do tej całej sytuacji swoje trzy grosze, bo byłem tam obecny na miejscu. No i widziałem nie tylko to półtorej godziny, które trafiło na YouTube'a, ale cały dzień relacji między uczestnikami. I o ile rzeczywiście pewne zachowania w odcinku wyglądają mocno i pewne wypowiedzi prawdopodobnie należałoby sformułować inaczej, że tak dyplomatycznie powiem, to już na backstage'u wszystkie osoby obecne na miejscu, w tym Krystian, dość dobrze rozumiały, że gra to gra i kiedy włączone są kamery, a my jesteśmy w trakcie konkurencji, to wszyscy pozwalamy sobie na trochę więcej, hiperbolizujemy nasze emocje, historie czy reakcje, a także celowo prowokujemy pewne sytuacje, bo jesteśmy w grze, która wbrew temu, co mówi Rezi, nie ma jednego celu, tylko trzy, bo każdy influencer obecny w Sabotażyście walczy nie tylko o wygraną w sensie według reguł programu. Uczestnicy, nawet jeżeli być może nie zdają sobie z tego sprawy i pewne rzeczy robią podświadomie, to walczą o jeszcze dwie rzeczy. Po pierwsze o czas antenowy i uwagę widzów. Im więcej kontrowersyjnych i głośnych sytuacji wokół danej osoby, tym bardziej zostanie ona zapamiętana. Stąd na przykład, jak już wyłączały się kamery, to nie winiłem Kubańczyka za to, że mnie jedzie cały czas, no bo pomimo, że mnie to wkurzyło, to rozumiałem, że robi content pod program i trochę wystawia mi piłkę, żebym mógł ją odbić i żebyśmy z jednej strony zmierzyli się pod kątem tego, kto ma jaki wpływ na grupę, a z drugiej, żeby dowieść widzom coś ciekawego do oglądania. Z drugiej strony twórcy grają tam nie tylko o to, żeby zostali zapamiętani, ale też o to, jak zostaną zapamiętani, ale w tym temacie chyba po prostu nie każdy miał strategiczne podejście.
A ja mam pytanie, czemu wy łopat nie mieliście?
No właśnie, bo myślałam, że po nią wrócę, szczerze mówiąc.
Tak, ja myślałam, że najpierw się szuka.
No robota nie wyszło, nie?
Z mojej strony nie zauważyłem, żeby ktoś Krystiana źle traktował na backstage'u albo odnosił się do niego z pogardą czy źle, więc dziewczyny chciałbym delikatnie obronić. Więc o ile pewne zdania czy zachowania nie powinny pewnie mieć miejsca, to myślę, że warto spojrzeć na to z lekkim przymrużeniem oka. Obie panie zresztą poprosiłem o krótkie wypowiedzi, więc teraz możecie ich posłuchać, a ja dziękuję za uwagę, trzymajcie się ciepło, cześć!
Co do programu, bardzo dobrze się
Nie no, nie będę słuchał tego.